Pan Bóg jest obecny w naszym życiu nie tylko w takich sytuacjach codziennych, w takich sytuacjach powszednich, można by było powiedzieć, ale również w ważnych wydarzeniach naszego życia. W czasie Światowych Dni Młodzieży, kiedy siostry pojechały do Polski, pojechały towarzyszyć pewnej grupie Kolumbijczyków. I w tej grupie Kolumbijczyków był również biskup. Ten biskup był po raz pierwszy w Polsce i miał ogromne pragnienie, aby odprawić Eucharystię w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Łagiewnikach. Nie był świadomy oczywiście tego, że sytuacja w tak dużym i tak popularnym sanktuarium, jakim są Łagiewniki, jest taka, że żeby tam móc odprawić Eucharystię, trzeba się zapisać przynajmniej 3 miesiące wcześniej, trzeba to zaplanować przynajmniej 3 miesiące wcześniej. I to oczywiście nie było zaplanowane, no ale biskup miał ogromne pragnienie, tym pragnieniem podzielił się z siostrami, więc siostry zaczęły próbować, czy byłoby możliwe umówienie w jakiś sposób tej Eucharystii. I co się okazało? Okazało się, że druga grupa, która również przyjechała z Hiszpanii, miała taką Eucharystię umówioną w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Więc siostry skontaktowały się z tą drugą grupą, poprosiły, czy mogłyby pojechać na Eucharystię, czy można byłoby połączyć te dwie grupy, żeby razem odprawić Eucharystię. Udało się uzyskać zgodę na to i fantastycznie. To zostało wszystko przekazane biskupowi, no i planują wyjazd, aby dotrzeć na miejsce do Łagiewnik. I okazuje się, że autobus, który ich zawozi, zostawia grupę bardzo, bardzo daleko od sanktuarium, na takim przystanku, z którego w czasie, w którym dysponowali, nie ma możliwości, żeby dotrzeć do sanktuarium w tak krótkim czasie. Ja nie pamiętam, jaki to był czas, to było pół godziny, potrzeba by było 3 godzin, aby dojechać, a tak naprawdę siostry miały tylko pół godziny, więc sytuacja była realnie niemożliwa. Więc co robi jedna z sióstr? Zatrzymuje radiowóz policyjny i w radiowozie dwóch policjantów tłumaczą sytuację, jaka jest. Mamy tutaj ze sobą biskupa, potrzebujemy dojechać do sanktuarium do Łagiewnik w czasie pół godziny, ponieważ mamy tam umówioną Eucharystię. Więc ci policjanci, dobrze, w porządku, jedziemy. I dowieźli biskupa razem z dwiema siostrami w ciągu pół godziny i zostawili ich pod drzwiami sanktuarium, u wejścia do sanktuarium. I biskup mógł odprawić Eucharystię w tym upragnionym miejscu, tak jak pragnął. Także dla Pana Boga nie ma żadnego problemu, nie istnieje żaden problem. I bardzo często jest tak, że to pragnienie, które On daje do naszego serca, On sam pragnie je spełnić, tylko Jemu trzeba ufać.